Halo, halo, cześć, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Wojtek, jest ze mną e, Deseo.
Witam Was serdecznie.
Jest Frodo.
Cześć, cześć, witajcie.
Jest Maciek.
Dzień dobry.
Także tutaj premiera dwóch nowych osóbek u mnie na kanale.
<laughs>
Także tak, jeszcze nie było u mnie na kanale,
Jeszcze nie było, tak, faktycznie.
Wow.
także musicie się zachowywać. <laughs>
Co?
Dobra. <laughs>
Hold your, hold your horses.
Litości.
<laughs> Tak.
Ej, dlaczego mi tu ograniczysz moje masełko?
<laughs> Także słuchajcie, jeżeli chcecie zobaczyć też e, inne rozgrywki i tutaj Deseo z Frodo też fajnie w Tomb Raidera lecą, to wpadajcie do nich na kanały. Maćka znacie, więc już nawet nie
Prawda?
Tak.
musicie.
Słucham?
E...
Dziękujemy. Dziękujemy.
<laughs>
<laughs>
Jaka bicz?
Słuchajcie, ogarniamy dzisiaj,
Oj, dzisiaj to jest ten dzień.
Mhm.
ogarniamy sobie dzisiaj kyfa, gdzie gramy mordercą. Wy już mordercę widzicie, ekipa tutaj nie widzi, nie wie, daje redy. Także możecie.
A możemy obstawiać co, co, co...
Na, tak z zarysu to wygląda jak ten lateksowy z pierwszego sezonu American Horror Story.
Ja myślę, ja myślę, że Wojtek jest...
Ktoś, kto oglądał, to wie.
Yy,
Mm. Ja mówię, że,
Ja myślę, że ja myślę, że
yy,
ja myślę, że Freddy.
Myers. Ja Myers.
A ja mówię, że Freddy.
a ja myślę, że ten najnowszy.
A, oni.
Hmm.
Ej, oni, oni.
Oni, dobra.
Mhm.
No dobra.
Znaczy, ja, po, ja, ja, ja powiem tak, Deseo zważywszy, że ma małe doświadczenie w Dead by Daylight, będzie oszczędzona, poza tym jest jedynym rodzynkiem dzisiaj, więc e, tak
Mm.
No, zostaliśmy na koniec.
będę, będę, będę pamiętać, że masz czapkę.
<laughs>
<laughs> Także będę z daleka berecik omijał.
Aha,
Natomiast
Robimy inaczej.
jej.
powiem tylko tyle, że jedna osoba z was trafiła.
O tak.
Hmm.
Uuu.
Mo, ja myślę, że oni.
Kim, kim gram.
Ja myślę, że oni.
Ja myślę, że Myers tu wejdzie.
Ja myślę, że, ja myślę, że Frodo zgadł, bo Frodo ma przeważnie czutkę do takich rzeczy.
Mhm.
Tak?
Mhm.
Ja, ja, ja nic nie mówię, ja nic nie mówię.
No Grzesiek, wiesz co?
Także słuchajcie, zobaczymy, zobaczymy jak nam pójdzie. Jest, jest, jestem bardzo ciekaw.
<laughs>
Boże, chociaż niech raz mnie ta kobieca intuicja nie
My też.
Ale dałem, słuchajcie, dałem wam mapę ze Stranger Things.
zawiedzie.
A my, ja ci zabrałem hak.
A co mnie twoje haki?
Oj, ta mapa.
Myślisz, że, myślisz, że ja sobie nie poradzę z twoimi hakami?
No dobra.
Bez, bez haka jednego?
No wiesz co. Poradzisz, czy nie poradzisz, to się okaże.
Mhm.
Ja.
Okażij się.
Okażij,
Okażij. <laughs>
Tak,
okażij.
Okażij.
<laughs> Okażij.
dokładnie.
Coś czuję, że będę pierwszy.
No Grzesiek, nie mów hop. Ja, ja czuję, ja będę.
No.
Ah.
Spokojnie, słuchaj, spokojnie, spokojnie, powiem ci. Powiem ci spokojnie. <laughs>
Ja myślę, że będę ostatnia.
Czekajcie, ja sobie muszę tu mikrofonik poprawić. Światło. Czekajcie.
<laughs>
Włączę sobie jeszcze w pokoju czerwone światło. O.
Mhm, włącz sobie.
Zrób atmosferę.
Atmosfera musi być.
On jest dzisiaj rząd, żądny krwi, słuchajcie, to jest...
Dobra.
Yy, tak.
Nieprawda.
Good blood. <laughs>
Jesteś głuplat.
Ale powiem wam, że aż taka jestem bardziej podekscytowana, że jeden z was będzie gonił. <laughs>
Tak?
No.
Ty tak lubisz, o!
Lubię takie zabawy.
Tylko że ze mną to są krwawe zabawy <laughs> bardzo.
O, podziemny kompleks. O, wygląda to jak żywcem wyjęte z Residenta.
A to jest z tego.
To jest Stranger Things.
Tak.
To jest laboratorium.
Hmm.
Jest ruina.
No, pff, raczej.
Mhm. Nie inaczej.
A jak zobaczycie, kogo wziął, to mówcie.
Okej. Będę krzyczał.
Kto tu się do mnie skrada?
Ale tutaj... Nikt. <laughs>
No ktoś tu jest ze mną.
Dobrze, dobrze.
Ale jakaś libioda, to pewnie nikt nie wziął takiej postaci.
<laughs> Deseo, proszę cię.
Libiota.
<laughs>
Kto to jest? To jesteś ty? Nie.
Nie.
No myślałam, <laughs> libioda.
<laughs> Pamiętaj, że killer nas słyszy.
<laughs>
Ale to nie ja.
O nie!
To nie byłam ja. Kto to zrobił?
<laughs> Nie!
Grzesiek, kogo ma?
O nie, Myers!
Kogo ma? Kogo ma?
No pedo.
Wiedziałam, że Frodo będzie miał rację.
A, patrz.
Co za baba Jaga.
Baba Jaga, no.
Majersik.
No, wiedziałam.
Jak żeby inaczej, to jest mój ulubiony killer, halo.
Jeszcze przez, przez
Naprawdę?
No
Przecież
drabinę rozum...
oczywiście.
Frodo to go stalkeruje, to on wie, co on tam bierze, co on tam lubi i w ogóle. <laughs>
Okej.
Hmm.
O, ktoś już tutaj znaki dymne mi daje, widzę.
A no pewnie ja, bo ja to cały czas biegam.
Nie.
Ja w ogóle, ja w ogóle się nie skradam, ja cały czas biegam.
<laughs> Ja tylko widziałem takie, te, takie niebieskie włosy poszły gdzieś.
Cicho, cicho.
<laughs>
Cicho, cicho. Ale naprawdę nikt ze mną tego...
Zrobimy...
Pierdzieliłem.
Naprawdę nikt ze mną tego gena nie robi?
Nie.
Ty, ty, ty.
No to kto to rozwalił tego gena?
Dlaczego byłeś w szafie?
Jak tu jest ładnie,
No, a
Który?
słuchajcie.
pe pewnie lusterko ma.
To jest the... Ej, to jest ze Stranger Things?
No, no.
Mhm.
No widzę właśnie.
Ty nas w ogóle nie słuchasz.
No mówiliśmy ci.
Tak?
Szajs, kurde, szajs.
W poprzednim y, <laughs> meczu też.
Mogę sobie tu pozwiedzać trochę? <laughs>
Aaaa!
<laughs>
Ja pierdzielę.
I got you!
Dobra, trzeba poszukać jakiejś ruiny, bo to się nie da. O nie!
A dlaczego tak długo się robi ten gen? To jest nie... To jest bez sensu.
No bo, no bo jest ta ruina, cholerstwo.
No to to nie ma sensu. Jak to zrobić, żeby to zlikwidować?
Trzeba poszukać. No to, to jest ten taki, wiesz, te czaszki
Musimy potem znaleźć.
Ten top, totem, a tak?
takie.
Mhm.
Tak, tak, tak.
O, shit.
Nie ma sensu w ogóle, żadnego.
<laughs> Mówiłem, mówiłem, że idę pierwszy.
A to mnie nic nie zeżre, nie?
Jakby tu...
Krzysiek, jak...
W sensie, wy zostawiacie po prostu tyle śladów, że aż się was nie da, nie da was się nie zauważyć.
<laughs> No weź, idź w ogóle. Może mnie tu nie będzie widać. <laughs> Nie, ja się stresuję, to nie jest fajne.
Gdzie te czachy?
<laughs> Nie łaź za mną.
No nie, to jest bez sensu. To jest totalnie bez sensu.
Nie chcę, ja nie chcę pierwszy umierać.
Ale mi się ładnie zostawiłeś.
Nie! Wiesz co? Ale...
A na, naładował się, o shit.
Gdzie? <laughs>
Hmm.
Jezu!
Nie wam tak łatwo.
Co to było?
Poszukajcie tej ruiny.
No szukam tego, biegam już
Zablokowałem wam geny.
No właśnie widzę.
wszędzie.
<laughs> Łoblu,
Szukam, szukam i nie
No ten jeszcze
łoblu.
widzę.
konia wziął.
<laughs>
O, o, o. Ale to musi się świecić, tak?
I tak widzisz.
Co się...
Tak.
Tak, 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 musi się świecić.
Tak, Ruina się musi świecić, tak.
To, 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 to ten się nie świeci. Co za ciul.
No ma barbę, dziad!
No barba
Nie mam barby.
To tylko wiedziałeś, że
Słyszałem cię.
lusterką ma.
tu jestem. Jak mnie słyszałeś niby? Ja pierdzielę.
To pozamiatane.
Deseo, ty ściągaj Froda.
Aha, a wy wisi? A wy wisi. A on wisi!
<laughs> O nie!
O, jest tak
Ja też wiszę.
Desełko!
bliziutko.
Desełko!
No.
Desełko!
Po kogoś idę, ale nie wiem, ale jak się ten, jak tędy przejść? On pozwól mi chociaż ich ściągnąć. Nie, nie. Okej.
<laughs> Koniec. Desełko, proszę cię, przyjdź po mnie.
Wiem, po kogoś poszłam, ale nie wiem po kogo.
Ej, ja też tu wiszę, halo! U Grześka.
No dobrze, dobrze, bardzo ładnie, chociaż ja.
A ja to co?
Aha!
<laughs>
Nie!
A! Miała być ostatnia.
Grzesiek, halo?
No tak, wiem,
Ale to wiesz, dopiero pierwsze
Grzesiek, leć
próbuję.
wisi wisie, dopiero pierwsze wisienie.
tam, leć tam, leć tam. Ale to było, słuchajcie, to było taktyczne zagranie, żebyśmy mogli pograć dłużej, bo
Zaraz będziesz miał fragla.
Pewnie.
słabsze ogniwo dał nam szans, dał nam szansę, słuchajcie.
Tak.
Trzeba to wykorzystać.
Każdy ma szansę.
Każdy ma szansę.
Tak, każdy ma szansę.
Każdy zawiśnie na haku na pewno dwa razy, więc tak.
Idziemy stąd? O, już. Czekaj. Oh.
On mnie goni.
Może, może gdyby nie ta ruina, no to to czekaj, no to... No to generalnie
Albo gdzieś jest blisko, bo słyszę tam...
No ja co? Nie, uciekaj,
widzę, że będziemy...
Uciekaj, uciekaj, uciekaj!
uciekaj!
Że będziemy tylko uciekać, nie będziemy
Run!
Co to mi da?
robić genów.
Daj ta spokój.
Chodź no.
O genach możemy zapomnieć.
O, ty desik, ty.
Tak, desika miałem.
No, teraz leci ci memento.
A ci zaraz zrobię moment, to ci braknie.
Mori?
No, mori, mori.
Nie
A nie.
Frodo gra teraz Dead by
wiem, gdzie może być.
Deseo.
Daylight. No nie wiedziałam.
Co?
Taką informację.
Teraz ci się dopiero, dopiero ci się wyświetliło.
Tak, taką informację dostałam, że Frodo gra w Dead by Daylight.
No popatrz, popatrz.
Pozdrawiam Frodo na nagraniu.
<laughs>
U ciebie na
<laughs>
Pozdrawiamy.
odcinku. Pozdrawiam widzów Frodo, Maciusia, <laughs> Wojtusia.
O,
<laughs>
wariatka.
um, dobra.
Wy się leczcie.
<laughs> No nie mogę się
Aha, właśnie.
Dzień dobry.
wyleczyć, bo się nie da nawet.
No jak? Ja właśnie się leczę.
Jezus Maria.
<laughs>
Idę może gdzieś.
Idę może gdzieś, na zakupy pójdę.
Wiecie co, ja tak biegam jak taka, nie wiem, przerażona, nie, taka przerażona łania i, i
Jak taka łania.
<clears throat>
przypuszczam, że pięćdziesiąt tysięcy razy już minęłam ten totem.
Hello.
Dobra.
Poczekaj.
Dam wam tylko info, że barby nie mam. Bo jest mi niepotrzebna.
A. No.
<laughs>
Ktoś tu jest koło mnie.
Ja wpadłem nowy, jak to już zrobiłem? Nie wierzę.
Co?
O, zdejmiesz mnie ładnie.
Maćku, ja wiem, że ty widzie, wiesz, gdzie jest totem.
A weźmiesz mnie ten, wyleczysz?
Nie wiem, gdzie jest totem właśnie.
O, dziękuję.
Jak to nie wiesz?
Wygadał... Wojtek się wygadał, gdzie jest totem, słuchajcie.
Tam gdzieś, gdzieś tam koło ciebie?
Gdzie jest totem?
Kurka wodna!
Na górze?
Na dole, gdzieś na dole musiał być.
Ojej, przepraszam.
A ty już desika nie masz, ojeja!
I weź!
Jaka szkoda.
<laughs>
Jaka sanowa.
Oj, przepraszam.
Desełko?
Tutaj gdzie jesteśmy? Teraz tu. Tu gdzieś jest totem.
Bo mnie to boli.
Nie, akurat nie tu.
No to skąd wiesz, gdzie? No tutaj, tutaj, tutaj.
I tak nie zrobimy ani jednego gena przecież.
Dobra, ja y, łobluję, więc musicie przyjść po mnie, baby. Co mnie walisz, ty?
Bo lubię.
<laughs> Tylko, tylko tak wiesz.
No on i tak wszystko widzi.
Wiem. O, już mnie widzi. Jezu, no dopiero się uleczyłem.
<laughs> No nie ma.
To się nie da. O, jeszcze do piwni pójdę.
Ojej, gdzieś, gdzieś tu wpadłam w ogóle.
Już ostatni raz to będzie twoja ostatnia piwnia.
O, akurat przy Maciusiu.
O, jak dobrze, kochana moja.
Eee. Nie, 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 nie. Aha, dobra, w ten
Chodź.
Nie, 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 nie,
sposób. Dobra.
Chodź i tutaj, tu, tu
nie, nie, nie.
No.
i tu.
No.
<laughs>
No, no.
No. <laughs>
Oho! Jakaś cisza się zrobiła za mną.
Mhm, mhm.
O, Undecided gra teraz Dead by Daylight.
Czekajcie, bo pewnie pójdzie z drugiej strony.
Pozdrawiamy.
Ja...
Faktycznie.
<laughs>
Steam musiał mieć problem albo coś. Cip, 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 cip. Ktoś mi tu kruka wystraszył.
Maciuś, gdzie jest, gdzie jest ta ruina?
No właśnie nie wiem, bo Wojtek myślał, że ja wiem i się wygadał, a ja nie wiem, gdzie jest ruina.
No.
Aha, nie wiesz.
Pewnie ją minąłeś.
<laughs> Wygadał się.
No wygadał się, bitch.
A gdzie on cię tam? Jak on to powiedział, to gdzie byłeś? O, Chucky gra teraz.
E, tam, gdzie, tam, gdzie się spada, tam, gdzie się spada z góry, Deseo.
A, dobra, no to idę tam.
No.
Jak będę pamiętała, gdzie to było. Tu się szło do góry. Czekajcie, rozejrzyj się. Może tu gdzieś? Nie. Hmm. Tu też nie.
Jakaś taka cisza, coś nie spo... O kurka!
<laughs>
<laughs>
O nie! No to się zakleszczyłam teraz.
O! Dostał paletą po twarzy, ale i tak mi dorwie, więc ja ginę jako pierwszy.
Nie mogę przejść.
No ja zaraz będę, ja będę z-
Cześć!
Cześć.
teraz też.
On nie może niczym rzucać, nie?
<laughs>
Mm-mm.
Nie. <laughs> Nie, to się nie da.
<clears throat>
Przecież tu jest tyle przedmiotów, w sumie można by było.
No, czekajcie, bo on tu teraz poluje na taką łanię.
Nikt na to nie wpadł.
<laughs>
<gasps> No patrz, to było bez sensu, nie
Nie ma ruiny.
Yeah!
wiedziałam, że tak można.
Wpadłem na nią przypadkiem.
Najgorsze to jest to, jak wychodzisz przez okno, już wyjdziesz i cię killer dziabnie, nie?
Tak.
To ja nie wiedziałam, że tak możesz mnie jeszcze zahaczyć
Grzesiek, Grzesiek, wiesz, gdzie była ruina?
No widzę,
po
Mogę.
znaczy po, pojawiło mi się tam gdzieś na dole,
drodze.
Między
ale...
Hmm.
kartonami, czaisz?
A, no.
I ja biegnąc przypadkiem zobaczyłem, że ona tu jest.
To już jest mój drugi raz?
Tak.
Tak, teraz musisz spację cały czas.
Teraz spacja.
Mm.
No, halo.
Chodźcie, zróbmy chociaż jeden honorowo.
No i geny zrobi... A nie, nie zrobiliśmy
Nie, nie da rady.
No właśnie nie, bo to w trójkę to cztery.
jeszcze. No. Ja pierdoczę, wpadłem mu na pysk.
Znaczy...
Ja jestem debilem, nie?
No nie, no skończę tego. A ty tam jesteś.
Idź, bo przecież ja biegnę po Deseo, ten idzie na wprost mi. Na spotkanie
Okej.
Dobra, mo może,
Na wprost
przede mną.
mo możecie iść zdjąć.
mi. Tam jest perspektywa,
Na wprost... Na,
Możecie
perspektywa ich.
To idź, to...
iść zdjąć.
na wprost mi!
Na wprost mi.
Wstańcie!
Po prostu. Tam jest perspektywa ich.
Dwa i.
Na wprost mi.
pięć, cztery, trzy, dwa,
Uciekaj!
Jakie szanse!
jeden.
Jakie szanse!
No nie!
Jakie szanse.
Stresuję już całkiem.
O Boże.
Na wprost mi!
Na wprost mi.
<laughs>
No nie, no prylat. Na wprost mi.
Takie akcje tylko ze mną. Perspektywa ich, na wprost mi. No skąd wiedziałeś?
O Boże.
No przecież, kurde, zostawiasz takie ślady krwi, że to się w pale nie
Dyszysz.
Ja już kończę życie, także
mieści.
Ej, jeszcze to...
pa!
Mm.
Kończysz życie?
Tak.
Macie jednego gena? Dobra, to się wywigluję.
O, patrzcie, jaka, jaka, jaka ta w ogóle.
O. Tylko nie można robić genów teraz. To ten, ten perk taki. Gdzie tu jest jakiś gen?
Na wprost mi.
<laughs>
To jest po prostu słodkie.
O, jest jakiś.
Dobra. A, mnie tekstury rzuciło. Hmm.
Teraz, teraz ja idę, coś czuję. <laughs> Teraz ja idę na, na ruszt.
Krzysiek.
Boże, jakie to jest ekscytujące.
<laughs>
Muszę wam powiedzieć. O nie! O nie!
Ale Desełko, wiesz co? Właśnie
Eee, jakie tam ślady są zostawiane. Aż słychać z drugiego końca mapy.
Desełko powiem, że takim sposobem, takim sposobem to ty się też nauczysz grać, no bo grasz z nami, w sensie gramy tylko my, bez kogoś obcego, jakiegoś killera.
Mhm. No wiem, wiem.
Więc też wiesz, uczysz się genów, ruin, totemów.
Znaczy nie, nie rób sobie. Ja wiem, że ty jesteś kochany człowiek, masz wielkie serce, ale ja się nie nauczę.
Nauczysz się, nauczysz się, tak.
Wszystko jest do nauczenia.
Oczywiście, że tak. Tylko trzeba po prostu grać.
Chociaż Maciek Photoshopa się nigdy nie nauczy.
Nie, nienawidzę Photoshopa.
<laughs> Ja też nie umiem Photoshopa, ja jak już to coś tam, coś tam wymodzę z Gimpa, ale <gasps> no nie!
Ja w niczym. Co, nie, ja w Paincie mogę cię wymodzić.
Czemu tak się patrzysz?
Pojęcie, no.
Przez ciebie nie mogę.
<laughs> Nie patrz się.
<laughs> Nie patrz się.
On się ładuje, jak się patrzy, więc uważajcie, uciekajcie. Bo jak się Wojtek naładuje na trzeci poziom, to jest ko...
On też może tak. Aha, <laughs> on też tak może.
<laughs> On też tak może. Każdy ma szansę.
On też tak może.
Mogę?
<laughs>
A Desełko już dwa razy wisiała, biedna, o nie.
No to ja, ja sobie teraz, ja teraz się czołgam, słuchajcie.
Tego ją zostawiłem.
Ja się teraz czołgam.
<laughs> Krzyś tak, mm?
Ja jeszcze powiem wam, że tej mapy nie widziałam.
Nie, bo ja tu, ja wiem, że zaraz tutaj dednę.
To jest mój pierwszy raz tej mapy.
Czego nie widziałaś?
To jest mój pierwszy raz z tą mapą, także widzicie, jak często gram.
Aha. Bardzo.
Na wprost me.
No wprost mi.
No po prostu mi. A kto tam ładnie grzebie? Ja sobie tak idę do tej osoby. Powspieram cię.
It's me, it's me.
Ale... A kto się skrada?
O.
A czy ty się zrobiłaś w ogóle?
Zrobiłaś się? Można cię tam?
A ty możesz mnie podnieść?
Tak, tylko musisz się zrobić.
Jak mam się zrobić?
No tam...
Miałaś zamiast iść, to mogłaś trzymać przycisk, żeby się leczyć troszkę.
Trzy. Tak wiesz, ten pasek, nie?
A, uważaj!
<laughs>
<laughs> A czyli ja się mogę robić, tak?
No już po mnie.
No dobra, to ja się
Nara, nara,
O,
zrobię.
nara, nara, nara.
shit.
Pa, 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 Waćku.
Ała.
To ja się zrobię.
A nie ma memento?
Nie wziąłem.
Aha, aż się... No to żegnajcie towarzysze i kompanii.
No dobrze, no.
Pa, misiaczki.
No dobrze, pierwszy jest.
Aha, czy ja umarłem?
Wesełko zrobiłaś się już?
Mhm.
Yy,
Pa!
Pokaż.
tak, zrobiłam się.
O, już widzę, podbiegł.
Nie, nie, uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Uciekaj, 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 uciekaj. <laughs> Zablokowałam się!
A ty miałaś iść pierwsza.
Kuźwa!
Ja was nie widzę, co wy robicie.
<laughs>
A ja byłem w ogóle obsesją, super.
O!
O, to się nie da. Jest tu jakaś paletenmachen?
Nie, jak ja widziałam, jak go obserwowałam. On chodził i tak wszystkie rozwalał po kolei.
Na, nie ta szafa!
Nie, nie byłem w tej!
<laughs> Widziałem to. Desełka, mówiłem, weź sobie niezłomnego, nie słuchałaś mnie, widzisz?
Ja nie wiem, co to znaczy.
Ne, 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 ne.
Trzeba było, ale to ja bym tak musiała na każdym ikonkę klikać.
Ne, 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 ne.
Trzeba było powiedzieć, jak ikonka wygląda.
Taki starszy pan.
Starszy pan. Starszy pan z lasu.
Grzesiek z Białej.
Oje, klapa!
Ale...
Zrobiłaś się.
Tak,
Zrobiłaś się.
Natalia tam!
zrobiłam się.
Czekaj, bo...
Ała, o, a, u.
On chce mnie koniecznie gdzieś mi jakąś obciąć mi drogę, ja to czuję.
A, a.
Nie wiem gdzie.
Tyry, ty, tyry, ty.
O.
Hej!
Deseo? Jest tam koło ciebie?
No.
Ej, bo jej się skończy krew zaraz.
Tak.
Aha, no mów.
Jest koło mnie, więc uciekaj.
A.
Uciekaj. Uciekaj. Jest dobrze.
Czekaj, uciekaj.
Jest dobrze.
Jest dobrze, jest dobrze, krew mi ucieka, jest dobrze.
Jest dobrze i poszedł w drugą stronę. <laughs> Uciekaj! Uciekaj!
Aha, czy on tu gdzieś jest?
Weź! Jezus, no i dupa Jasia z tego gry.
Uciekaj, uciekaj!
Podnieś Natalię, Grzesiek!
Uciekaj, kuźwa, uciekaj!
Jak mam podnieść, jak łazi w to mi z powrotem? Patrz. Tunelarz jeden.
Tunel! Wo Wojtku, nie kampimy.
No.
Ja nie kampię, ja spaceruję.
Proszę stąd iść.
Grzesiek, fasta!
No jak? No nie stresuj mnie.
To jest tylko, ona jest tylko na macnięcie, fasta!
No i ciuli. Uciekaj.
I już, run away!
No i teraz będzie za mną. I taka do dupy robota.
Run away, little girl, run away.
Run away, little girl, run away.
Ja myślę, że to jest tak, pa Grzesiu!
Nie.
To jest takie głupie.
To jedzie!
Hmm. Ale gdzie on jest? Bo ja go nie widzę. Pewnie na sam koniec, jak już będzie miał mnie zaciukać, znajdę... A jest to w jakiejś komorze w ogóle gazowej, nie wiem.
Komora.
Grzesiek, czy ty to widziałeś?
Cicho, cicho. No widzisz. Mm.
Jakie emocje!
Nie chcę już. Ja już nie chcę. Bo...
Boże, to kruki, ja się przestraszyłam.
Kruki!
Kruki ci. Jezu, ja tak zawsze robiłam mojemu synkowi, jak był malutkim bobasem i tak za utulka i kruki wydziobią, kruki wydziobią!
Ała, nie!
<laughs> I tak było za utulka, kruki wydziobią!
Deseo, rób gena! W ogóle. Nie, ja nie.
Ja chcę robić gena?
To się nie da. No już idzie, no spaceruje sobie właśnie, już dawno by zrobiła.
Nie, ona sobie spaceruje, ona... O, jaka ładna mapa!
Ale co? Ja sobie latam.
No ale na spacerek, może jest fanką
Gen!
Aha, ale... A bo to jeden tylko!
Stranger Things i chce mapę zwiedzić. Halo.
To czemu nie mówicie wcześniej?
Rób gena!
Mówię, <laughs> mówię, mówię.
Mówię, mówię.
Mówię, mówię.
Ja już leżę, plażing. Dobra, może tu wejdę, może tu będzie jakoś bezpiecznie. No chodź, chodź, chodź. No nie, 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 nie.
Bez sensu, nie da się tych genów zrobić.
Nie, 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 jeszcze jestem tutaj.
Nie da się tego. Ja go zaraz zjadę do zera. Był połowę i go zjadę.
Rób!
Czekaj, może, może się wyleczę.
Nie już!
Nie, nie.
Grzesiek!
Można zamknąć za nim, to by było lepsze.
Nie, nie można.
Nie, można, można.
Jezus Maria!
Nie, nie. <laughs> Nie chcę.
Dobre, dobre! Dobre.
Czekaj, bo on chce obciąć tutaj gdzieś drogę, ściąć. Poczekaj, bo ja już go...
Ale, ale Frodo to jest taki rogue, nie Wojtek?
Pierdzie. Dawaj, daj, daj.
Co to znaczy?
Nie, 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 nie. Aż takiego dużego miecza to nie masz. <laughs>
Się nie zdziwił.
Szukam polskiego odpowiednika.
A, nie, nie.
Koks bardziej? Coś takiego?
Roga po prostu.
O Jezu, nie, nie, nie. Rogue to jest taki, gdzieś się skitra schowa, wiesz, zachachmęci, coś taki, wiesz.
A, a, tak, tak, tak.
Taki no.
Ale to Grzesiek czy Wojtek jest?
Tutaj się schowa, tutaj, tutaj, tutaj się schowa, nikt go nie zauważy, tu kogoś
Bo ja się zgubiłem już.
Deseo robisz?
dziabnie, o.
A, dobra, dobra,
Bo ja
Tak, tak.
okej.
zaraz tutaj coś trafi.
Tak, robię, ale ciężko mi jest, bo już pięć razy wybuchł.
Wiecie, może tutaj będzie jakoś... No nareszcie.
Ja go nie zrobię nigdy, bo on się cofa za każdym razem.
Zgubiłeś mnie? Zgubiłeś mnie? Powiedz. <laughs> Powiedz, że mnie zgubiłeś.
Okay. Powiedz, powiedz czemu świat twój
Możliwe.
O.
milczy cały blady od wzruszeń.
O.
Niczym słońce zaćmione przez księżyc, czekające na chwilę
Ja pierdzielę, słuchajcie, naszym gościem jest Michał Wiśniewski.
Ja.
poruszeń.
Ale Maćku, to ja z tobą więcej nie nagrywam, bo ty jesteś bankrut.
Nie, to jest masakra.
Co jestem? Ale sam jesteś bankrut, cicho tam.
Um.
Jest, zrobiłam.
O!
Powiedz, powiedz czemu.
Jezu.
No dawaj, do, do, do gena.
Czekaj.
Na, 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 na. Do, do, do bramy, Boże, do gena.
A skąd mam wiedzieć, gdzie ona jest?
No przez chwilę...
Poczytała ci się. O, klapę zamknął.
Mm. Powiedział, gdzie jest.
Nie zamknąłem klapy.
Tararararara. A co?
Co zrobiłeś?
Otworzył, zamknął przejście, w sensie kliknął w przejście chyba.
Nie.
Nie.
Ej, ja wiecie co, nie, nie odnotowałem, gdzie są bramy. O, najgorzej.
Tam gdzie jest Deseo chyba.
No tak, ale to... Dobra.
Natalko! Halo?
Cicho.
Ja i tak ginę.
Nie, no dajżeż uciec, daj! No co to za shit?
Nie.
Krzysiek, musisz iść po Natalię.
Natalia, Natalia. No i teraz zginę, no.
O, moją skrzynkę wziąłeś, cudownie.
<laughs>
Na zdrowie.
Nie, to już wiem, gdzie jest.
Magico Natalia.
A czy morderca widzi, gdzie jest wyjście?
Ej, ona zaraz zginie. Frodo, ona zaraz zginie.
No dobra, no to zginie, to uciekam. <laughs>
Jaka bitch!
Desełko, robisz się tam? No
Ale
Robię się, ale
nie
nie zdąży, nie zdążysz.
on mnie już nie, on mnie już wziął, on mnie już wziął w ogóle, wiesz jak.
zdążę, nie zdążę cię. O.
On już mnie wziął, Boże, daj tam mi teraz ten jeden przecinek zero jeden procent.
Poczekaj, bo może ma jeszcze tą taką, że nie wyjdę. Ja idę.
Ty uciekłeś!
<laughs>
Nie wierzę.
No bo wysz...
O, nie wierzę.
Zostawił.
Desełko.
Deseo, run do, do bramy.
Myślisz, że ja teraz wiem, gdzie ona jest?
<laughs>
Nie, on mnie już przecież teraz, on mnie już teraz dopadnie, no koniec.
Ej, bo ci czas kończy.
W ogóle jest za mną i wiecie.
W prawo, w prawo!
<laughs> Powiedz.
Ja myślałem, że ty ją wieszasz.
No tam była brama, czemu ty ją do bramy nie dajesz? Wojtek!
Bo jej nie otworzę. Nie zdążę.
A.
A w ogóle klapa jest otwarta.
Dawaj, dawaj.
Do klapy idź.
No.
Congratulations. Frodo,
<laughs>
Uff.
Frodo, Frodo Deserter.
Dziękuję.
Tak.
Ale tu były spore fory.
Ale, ale było, no.
Tylko o sobie myśli. <laughs>
<laughs>
I wyszło, i wyszło.
Wyszło szydło z Frodo.
Ha!
<laughs> Jesteście.
Bo mówiliście, że ma, ma końcówkę, końcówkę i co? I, i bym nie, no i nie
Ale to nieważne.
Brak połączenia mam z internetem.
dobiegłbym tam.
Mnie też wywaliło.
Hello!
Także Steam musiał mieć problem. No dobra.
Słyszycie mnie?
Tak.
Słyszymy.
Tak.
A piszę brak połączenia z
Bo to
Ale było
internetem.
Bo to na
Steam.
emocji, było dużo
Steamie. Steam ma
Aha.
emocji.
problem. Mnie też wywaliło. Także słuchajcie, my wam dziękujemy za ten mecz. Mamy wielką nadzieję, że wam się podobało. Także pamiętajcie, żeby wpaść do Froda i do Desełko na kanały.
<laughs>
Do Maćka też możecie, ale to już nie musicie, bo już
Dziękujemy.
Dziękujemy.
znacie zapewne.
Dziękujemy.
A.
Tak, więc pewnie jakieś randomy w przyszłości się jeszcze pojawią. A my wam za dzisiaj dziękujemy. No i co? Trzymajcie się, cześć i pa!
Pa, pa!
Pa!
Pa!